Witam serdecznie na kolejnym odcinku w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, wszystkich świętych i naszych różnych patronów, którzy są po to, żeby się nami opiekowali i pomagali. Bo w niebie przecież patronów już nikt nie ma. <laughs> Tam już wszyscy należą do siebie bez ograniczeń. Tutaj w kosmosie potrzebujemy patronów, pośredników, pomocników, nauczycieli i wszystkich tych, którzy tworzą cywilizację dobra, a nie zła. Bo najważniejsza jest cywilizacja miłości. Jeśli chcemy poznać prawdę, musimy tworzyć cywilizację miłości i poznania wszechrzeczy. Wtedy dopiero możemy się stąd wyzwolić. Nie ma innej drogi. Ci, którzy głoszą materializm, ateizm, idą złą drogą. Pogrążają siebie i pociągają swoje rodziny, swoje dzieci ku przepaści materialistycznej, ideologicznej i tak dalej. To już o tym wiemy, to już dziecko najmniejsze o tym wie. Już płacze, żeby rodzice nie pociągnęli go w tym kierunku. Od dziecka samego, od malutkiego płacze, bo wie, że gdzie się to dziecko narodziło, w jakim kołchozie, w jakim złym, <clears throat> z jakiej złej przestrzeni. I płacze. Dopiero potem, gdy poznaje ten świat, rodzice zachęcają go do tego, żeby korzystał z tego świata, się uczył, robił kariery i tak dalej. W ten sposób zatracają znowu swoje dzieci w materializm. Nie można mówić dzieciom i młodzieży o nauce, o stopniach, o karierze, bo to jest zagłada dla tej duszy. Trzeba mówić najpierw o celu, po co człowiek żyje, potem się dopiero kształci i rozumie życie i swoją naukę i wykształcenie i to, co zdobędzie, może wykorzystywać ku dobru innym i ku dobru własnemu, własnej rodziny, pokazywać cel życia, bo prosto sobie można zauważyć, że życie się zaczyna i kończy? No to refleksja podstawowa. Z podstawówki. <laughs> A ludzie jak dorastają, to zapominają, zwłaszcza w tym okresie młodzieńczym, tak do 40 w ogóle nie myślą o tym. Dopiero potem się zaczynają zastanawiać, gdy już w kościach chrupie, gdy się załamuje zdrowie albo refleksje zaczynają się snuć, widząc, co się dzieje w świecie, dopiero przychodzą głębsze refleksje. Dobre i tyle, dobre i to, chociaż po 40, żeby już zacząć myśleć. Bo do 40 na ogół się nie myśli. Pozytywnie i prawdziwie, z duchem poznania, prawdziwego poznania, nie filozoficznego, nie wymyślonego przez różnych naukowców, pseudofilozofów i tak dalej. Ci się nie liczą, bo oni ciągle to samo, w materializm i bez Boga. Bo Bóg uważają, że nie istnieje, a jeżeli coś takiego jest, to jest masa inteligencja, jakaś sztuczna inteligencja, która kreuje wszechświat, materializm i coś tam i kopie nas <laughs> po pupie. <clears throat> To nie jest tak. To wszystko są błędy podstawowe, takie z podstawówki, gdzie się nie umie jeszcze dodawać, odejmować. Tacy są dzisiaj naukowcy, habilitowani, doktoryzujący się, nie umieją nawet dodawać i odejmować. Już nie mówię, że mnożyć i dzielić, a co dopiero potęgować, całkować i uniwersytety zdać, maturę zdać chociaż. Duchową mówię, duchową, nie taką z zakresu <clears throat> wiedzy podstawowej, materialistycznej, fotonowej czy jakiejś tam innej, która związana jest z tym światem. Ten świat przemija. Jakby na niego nie popatrzeć. Życie twoje też przeminie. Dobrze, kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego. Wszystkim Wiesławom składam im życzenia najlepsze. <laughs> Święty Wiesław w kalendarzach nie istnieje, ale jednak schodził do mnie. Ojciec Pio mi właśnie przyprowadzał. Co właściwie na każdej rozmowie, po rozmowie z ojcem Pio zawsze schodzili jacyś święci. Rzadko się zdarzało, żeby nie, chyba że już nie było czasu, a długa rozmowa była, kolejka z tyłu, więc nie, ale na ogół zawsze schodzili. I właśnie 9 grudnia też przychodził do mnie święty Wiesław. Mówi, że jest moim imiennikiem, że są święci Wiesławowie w niebie. <laughs> Chociaż w kalendarzu akurat Kościół ich nie uwzględnił, bo widocznie nie zauważyli takiego. Więc życzę wszystkim Wiesławom. No akurat mnie się też zdarzyło, że dzisiaj mam imieniny, więc wszystkiego najlepszego życzę wszystkim Wiesławom. Sobie nie życzę, bo to tak nieładnie sobie życzyć dobrego. Trzeba być dobrym, najważniejsze, a nie życzyć sobie. <clears throat> Więc módlmy się w wszystkich naszych sprawach.
które są rozwiązywane albo kreowane w tym kołchozie pracy, jaka jest nasza planeta. Chociaż z drugiej strony jest również to przedsionek nieba, jak ojciec mówił, że tu można się zbawić za jednego życia, więc wszystko róbmy, aby się zbawić już za jednego życia. Nie czekać na nie wiadomo co, na jakieś rewelacje. Nie ma rewelacji. Jeśli ty się wewnętrznie nie zbierzesz do kupy, <laughs> że tak powiem brzydko, to niestety nikt ci nie pomoże. Ani święty z zewnątrz, ani Jezus ci nie pomoże, ani Matka Boska ci nie pomoże, ani święty Michał Archanioł też ci nie pomoże, ani Tusk ci nie pomoże, ani Jarosław Kaczyński, ani Mateusz Morawiecki, który jutro będzie miał expose, oby wygrał, ale wątpię, już zaczynam wątpić w to, chociaż wierzę do ostatniej sekundy, bo PSL to niestety mogę tylko powiedzieć, że to taka szmata i inne te całe koalicyjne partie, które oszukały społeczeństwo, oszukały Polskę, Tusk oszukał Polskę, bo głosując na inne partie przecież nikt nie głosował na Tuska, a okazuje się, że Tusk zostanie premierem ewentualnie. Więc to jest przekręt niesamowity. Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, miało największą liczbę, a nie może rządzić. To jest jakiś przekręt. Ten system jest zły, bardzo zły. To trzeba zmienić system rządzenia i wyboru, bo to tak nie może być, że ktoś, kto wygrał wybory, w sumie je przegrał. <laughs> No to co to jest w ogóle? Jakaś paranoja w paranoi. Więc pan Donald Tusk powinien mieć zakaz w ogóle premierostwa i całe to jego otoczenie najbliższe, bo oni nie życzą dobrze Polsce, tylko złego życzą. A Polska, żeby się rozwijała, musi mieć dobrych ludzi. Premier Mateusz Morawiecki był najlepszym premierem i PiS zrobił najwięcej dla Polski. Wszystko pociągnął do przodu, jak tylko można było, na ile można było. Więc tutaj zrobili bardzo dużo. Tusk teraz te 800 plus chce tam wrzucić na chwilę, ale potem zobaczycie, co pokaże. Swoje pazury dopiero pokaże, tak jak Niemcy pokazują swoje pazury, a on jest przedstawicielem pazurów Niemiec, więc tak to będzie, zobaczycie. Jeszcze chwila. Więc będzie katastrofa dla Polski. PSL, jak już powiedziałem, to jest... Chciałbym, żeby poparli Mateusza Morawieckiego, ale nawet gdyby poparli, gdyby wygrał jutro to premierostwo, to i tak PSL to jest szmata. Niestety.
Tak było od samego początku. Z komunistami się bratali, z tymi mordercami, którzy w AK mordowali, potem było SLD, przejęło po komunie, komuna, pan Miller i tak dalej, ci wszyscy. I PSL razem z nimi. To jakby wrobili to samo, co komuniści. Więc to jest partia do rozwiązania tak naprawdę. <clears throat> Oni są złym przykładem, bardzo złym. Tam, gdzie im wygodniej i lepiej, to tam się układają. Co to jest? Gdzie to jest prawda? Gdzie to jest jakaś lojalność wobec Polski, wobec wyborców? Przecież na PSL jak głosowali rolnicy, czy inni, czy ludzie, to nie głosowali na Tuska. A przecież Kamysz się cmoknął z Tuskiem i jeszcze go będzie popierał. No to po prostu to jest katastrofa. No, to jest coś nieprawdopodobnego, co się stało. Ale otrzeźwiejemy, jak nam tutaj jeszcze dadzą w tyłek Tusk razem z Niemcami. <clears throat> No trudno. To módlmy się w naszych sprawach polskich, aby nie było źle, aby się pogodzić z tym, co jest na razie, żeby się nie doszło do przelewu krwi, bo Tusk do tego prowadzi cały czas, <clears throat> aby nikt nie był pokrzywdzony przez jego szalone pomysły. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Przeczytam wiersz Maćka. Koła przyszłości. <clears throat> Nowe życie pali w nas lękliwym pożądaniem. Pragniemy niemożliwego. Nie chcemy możliwego, a darmowego. Łzami wykuwamy ścieżki popłynięcia do oceanu. Nasze rzeczki i rzeki, grzechy i grzeszki. Wszystko zabieramy w łupinie życia. Wszystko zabieramy w worku u szyi dowiązanych. I z nimi rzucamy się pod koła najeżdżającej przyszłości. I dziwimy się, że oto dalej żyjemy jak węże pośród plemion nienawidzących ładu drzew. Żyjemy potrąceni przez rozmienione pieniądze, nawet gdy ich brakuje, nawet gdy rozum kłóci się z sercem, gdy woda służy ogniowi, a człowiek nie pamięta swojego imienia. Taki wspaniały wiersz Maciek napisał. Teraz jakieś rozważanie z mojego drugiego tomu. <clears throat> Życie prawdziwe widzimy oczami. Docieramy też do szerszej świadomości, że może ono we wszechświecie istnieć wszędzie. I oto pytanie, kto stworzył Boga? Proste pytanie, ale odpowiedzi brak. Po prostu życie jest Bogiem, jeżeli już mówić o Bogu. Życie Boga nigdy nie miało początku i nie ma końca. Wygodniej i praktycznie byłoby jednak ten brak początku przypisać zmyślonemu Bogu niż życiu samemu w sobie. Boga można było wykorzystać, zrobić na nim ogromny biznes i zdobyć władzę. Życie bezmocnego, autorytarnego Boga nadzorcy było mało kuszącym kąskiem i stała się hierarchia wartości i władzy. Niepotrzebnie. <clears throat> Jeszcze jedna myśl. Ludzie nawzajem opiekują się sobą. To samo dzieje się pomiędzy cywilizacjami w całym wszechświecie. Istnieje tam pełna współpraca i wymiana informacji. Ludzie tworzą rodziny i społeczeństwa. Każdy chce się przysłużyć do tego, by było jak najlepiej, wygodniej, aby każdy mógł opływać we wszelkie dobra. Stworzono nawet w tym celu ekonomię. Życie stwarza się tak. Mężczyzna kocha się z kobietą, a z wielką przyjemnością i powstaje życie, dziecko, nowa krew, nowy łańcuszek genetyczny. Powstaje nowa świadomość. Bóg do tego nie jest potrzebny. Tak jest w całym wszechświecie. Tajemnica Boga jest w nas. Czyste dzieło Boga. Jeszcze jedna myśl. Jeśli spoglądasz w otwartą przestrzeń kosmiczną, rozpuszczają się sztywne wyobrażenia o centrum i trwałych ograniczeniach. Tak samo, gdy umysł spostrzega umysł, ustają wszelkie wyobrażenia o granicach. Kiedyś będziesz w stanie porozumiewać się inaczej niż dziś i rozwiniesz najnowszą świadomość. Dziś tego nie umiesz. I słowo Ojca Pio. Jak możesz potęgować, skoro jeszcze nie potrafisz dodawać i odejmować? I jeszcze jedna myśl. Jasność życia to nie tylko książki, ale dążenie do doskonałości. Dzięki nieustannej kontemplacji serca Boga i dzięki czystej substancji miłości. Niemniej książki pomagają to osiągnąć, oczywiście nie wszystkie. I słowo Ojca Pio. Spośród tych, które czytasz, ową wiązkę światła boskiego zawiera niewiele zdań. Słowa Ojca Pio. I na koniec jeszcze wiersz.
To jest taki hymn w zasadzie. <clears throat> Działania bez celu. Działanie wszelkich ruchów społecznych powinno mieć przed sobą jedyny cel – dobro ludzi. Przedstawianie sobie celu przed rozumem jest możliwością poznania tego celu. Sam proces uświadamiania sobie celu nazywa się wiarą, więc dla ruchów twórczych jest konieczna wiara w Boga. Inaczej nie da się zrozumieć dobrowolnego działania w kierunkach poznawczych. O Panie, cóż można zatem godnego stworzyć na ziemi bez celu? Same suche informacje w postaciach ulotek nie są w stanie dać wiarygodne rozeznanie się w obiektywnej prawdzie. Propaganda mająca na celu zwiększenie ofiarności w kierunku zakładania baz materialistycznych świadomości nie zda egzaminu dobrej pracy, ponieważ nie ma w niej celu nadrzędnego. Życie bez celu oznacza poznanie niczego. To troszczenie się o zdobycie bez sensu. Panie, jak jednak mało jest informacji o Tobie. Tak mało mamy wiedzy o niebie, o tym świecie, ponieważ on jest zamknięty kurtyną, bramy nieba są zamknięte, nikt tam nie może wejść. Jedynie wyjść. Wejść może, jak jesteś święty i umierasz, to możesz iść do nieba. Święty, ale nie, jak już mówiłem, kościółkowym znaczeniu. Święty, że masz serce święte, dobry umysł, otwarty, chociaż krytykujesz, chociaż widzisz zło i potępiasz te zło, możesz iść do nieba. Bez problemu, bo niebo też wie, gdzie jest dobro, gdzie jest zło. I potępiają zło, bo nikt nie chce cierpieć i doznawać różnych krzywd. W niebie jest piękny spokój, piękna harmonia. I jest wieczne życie w miłości, w poznaniu. W poznaniu, nieustannym poznawaniu piękna i szczęścia. Szczęście trzeba też poznawać i piękno. Piękno to szczęście, a szczęście to piękno. Każdy kocha piękno. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i dążcie do najwyższego piękna, czyli do najwyższego szczęścia. Możemy sobie już tutaj zapalać w sobie tą pochodnię miłości. Co dzień trzeba ją zapalać dla samego siebie i dla innych, bo nie ma innej drogi do pochodni Boga, którą ma też w sercu. Musimy te pochodnie zjednoczyć, wtedy będziemy wiedzieć, jak jest pięknie i jak jest wiecznie w niebie. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i pa pa.